Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru Orkney. Jest to Corncrake, whatever. Corncrake, czyli derkacz po polsku. Macie tutaj tego ptaszka. On jest bardzo płochliwy. <clears throat> Rzadko go widać, raczej go słychać. <clears throat> No i występuje na Orkadach. Jest to Golden Ale, 4,1% alkoholu. No i tu napisali taką historyjkę, że pewnego dnia <clears throat> taki ptaszek wylądował gdzieś przed drzwiami browaru. Ktoś go zobaczył. No i postanowili uczcić ptaszka, nazywając piwo. Oni troszkę wspomagali też różne organizacje pomagające przyrodzie na Orkadach, w tym chroniące ptaki. I to się wpisywało w to. Co tu jeszcze napisali? Corncrake jest Golden Ale, któremu nie można się oprzeć. <clears throat> Chmiele z Nowego Świata wspomagają ciasteczkowy słód, który daje gaszący pragnienie piwo. Z owocowymi <clears throat> smakami cytryny, moreli i brzoskwini. Okay. W składzie jest woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. Tyle napisali. Niedużo na butelce napisali, <clears throat> ale już na ich stronie troszkę więcej. Niedużo. Chmiele są wymienione Columbus i Styrian Goldings. No ale to nie są takie bardzo <clears throat> nowofalowe chmiele. A słody to jasny, pale, kryształowy i słodowana pszenica. Kapsel jest z logiem browaru. Tutaj o tak. I jest to logo tutaj. Przejdźmy teraz do piwa. Złote, klarowne, piana w kolorze ekri, nawet spora się tworząca, ale w miarę szybko opada. Ładna taka kremowa.
Aromat jest taki słodowy, trochę karmelowy, ciasteczkowy, może trochę takiego tostowego chleba białego. Jeśli chodzi o owocowość, to czuć ją, czuć jakąś owocowość, ale niedokładnie można powiedzieć, co to jest. Nie można rozróżnić, nie jest ona taka wbujała. Trochę jakichś cytrusowych nut też jest, ale też to jest takie zamglone. Też ciężko wyróżnić te owoce, ale ogólnie całość jest dosyć przyjemna i taka zapraszająca do współpracy, do wypicia piwa. Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Dosyć wyraźny karmel, dosyć niskie nasycenie. Przyjemna słodowość, ciasteczkowość. Dosyć takie smukłe, łatwo pijalne jest to piwo. 4,1, a ciało jest całkiem, całkiem miłe. Powiedziałbym nawet, że średnie, nie lekkie. Jest owocowość, ale karmel tu jest największym kontrybutorem smaku. Jest dosyć karmelowo. Są pewne nuty cytrusowe, ale znowu tych nut owocowych ciężko rozróżnić. Ma się takie wrażenie. Ciężko powiedzieć o moreli i brzoskwini, zdecydowanie. Chociaż jakieś takie właśnie owoce pestkowe, gdzieś coś jest. <clears throat> Podejrzewam, że jakby ktoś się zainspirował tym, co napisali, to powiedziałby tak, to jest morela zdecydowanie, trochę gorzej brzoskwinia. <clears throat> Ale jak dla mnie to nie są zbyt wyraźne. To jest tylko wrażenie smaku. Ale ogólnie wszystko ładnie się składa i buduje dosyć przyjemny obraz tutaj. Fajne smaki, może niezbyt wyraźne, ale całość jest bardzo przyjemna, łatwa do picia, gasząca pragnienie. To się zgadza. Nawet jest odrobina goryczki. I ta goryczka jest taka lekko ziołowa, ale też jakby miała taką nutę grejpfrutowego albedo. Ona jest dosyć niska, ale jest. Szczególnie jak się troszkę już odczeka na takim późnym finiszu, ona jest wyraźniejsza, już nie jest zakłócana przez słodowość. Całość jest w porządku.
Fajnie się to pije, tylko wiecie, musicie lubić karmel. Bo jak nie lubicie karmelu w piwie, no to wam nie podejdzie to piwo. Ale ono jest takie właśnie brytyjskie, Golden Ale zwykle są dosyć karmelowe. Także taki wyróżnik stylu. Trzeba się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Prześlijcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc mój kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie! Cheers!